Mam pewność siebie, to
Praca i dal, oni piszą, że ja to mafa, że na to trwa, nie ma więcej już dać siebie, gdzie najlepiej na sobie stać, yeah! Jestem na niebie, świecie jestem błogosław, jestem na babi, tam czasem nic nie martwi, mam życie jak Barbie, to życie jak Barbie, za plecami ludzi do walki, musimy malować życie godnie słowa z ust, patrzę w dół, no bo na szczycie jestem, chodzę od rana, uciekł od rana, tak mam luz, kolejna zmiana, jak dzień wiara, sama mam luz, chodzę od rana, uciekł od rana, tak mam luz, kolejna zmiana, jak dzień
Nie będzie
Aha.
wiara, sama mam luz.
Dzisiaj czuję
się sama, bo stopami on cały świat, żyje Hannah Montana, nasz przyjaciół dobry vibe, teraz budzę się sama, z moim telefon dumna jest mama, czekam banan, jestem dziesiara i będę to miała.
Aha, no, no.
A jak? Może czasem mam mi ciężko.
Te sytuacje czasami ze mną. Lubię te chwile, wciąż i tęskną. Razem z dzisiaj trzymają to tempo. Chodzę od rana, uciek od rana, taki mam luz. Kolejna zmiana, ja dzień wiara, sama mam luz. Chodzę od rana, uciek od rana, taki mam luz. Kolejna zmiana, ja dzień wiara, sama mam luz.